Hello, z tej strony ja, Ola, i dawno mnie tu nie było, ale dawno nic nie nagrywałam, ale bo nie wiem w sumie czemu, ale mam ochotę sobie ponagrywać, więc sobie ponagrywam, chociażby dla siebie. I to będzie... To są terenówki Litwa. Są to terenówki Litwa. Jadę właśnie dzisiaj na Litwę. Pazurki zrobione są fresh. Tak o. Jadę na Litwę, znaczy się na Litwę, Północna Wschodnia Polska i Litwa. Zaraz ci otworzę. I mam problem, bo tu jest moja walizka i nie mogę jej unieść, a jadę tramwajem. Bardzo nie chcę jechać, to jak ja nie chcę jechać, tego się nie da nawet wyrazić słowami po prostu. Tam jest Mario, Mario zostaje z dziewczynami na tydzień. Soma, która próbuje wyjść. No i tam moja walizeczka stoi. Jeszcze plecak mam do zabrania. A nie mogę unieść tej walizki. Hello.
Zabezpieczenie przed powstaniem ognia
Nagrywasz?
Nagrywam, no tak.
oprócz Do opatrunków nie stosujemy wata, niewiciny bez peterzy.
Hej kochani, my jesteśmy już w autobusie. Lecimy? Lecimy. Proszę bardzo. Mhm. Oh my god.
Stosować stosunek preparatów rośliny zwierzęcej.
Ale to tak. Witajcie widzowie.
W przypadku oparzeń chemicznych przed polaniem wody rozważmy,
Yes, yes. Chcesz coś powiedzieć?
Andrzej move.
czy przypadkiem nie jest to substancja
Dobrze, tak o. Oh my god, hello.
Hello, hello Valerie, it's me, Monika from Toruń.
Monika! Kochani, jesteśmy właśnie w Toruniu. Ale jesteśmy w Toruniu, nie wiem po co nam kazali tu, ja w ogóle spałam w autobusie. Spałam w autobusie, budzą mnie tutaj tego, że wstajemy. Ja myślałam, że już jesteśmy, a my w Toruniu tutaj. Kochani, zobaczcie, jaki piękny Toruń. Tam jest dom Mikołaja Kopernika. Jest po prostu przepięknie. Zobaczcie te kamienice. Tak, o la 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 la. Mhm. Zobaczcie, jaki piękny świat. W prawo, nie?
W lewo, no to może pan.
Może być i w lewo. Kochani, nie wiem, czy mnie słychać, ale jesteśmy dzisiaj nad jeziorem Hańcza i słuchajcie, zobaczcie, to jest jezioro. Jakie to jest jezioro?
Halo, dzień dobry, jezioro Hańcza.
Jakie? Hańcza to jest polodowcowe, rynnowe, tak?
Hańcza. Tak.
Prawda? Najgłębsze jezioro w Polsce.
108 metrów i pół. To są pomówienia, właśnie chcę powiedzieć.
106,7
108?
106, 106,7
137. Czego?
metrów.
metrów głębokości.
Głębokości. No właśnie, to jest najgłębsze jezioro w Polsce. Zobaczcie, jak jest pięknie. No i mamy małego kompana. I to jest jego na pewno pierwszy raz, jak widzi taki piękny widok. Więc na pewno jest szczęśliwy.
Jak się nazywa towarzysz?
A możesz go nazwać? Andrzej?
Andrzej.
Nowy Andrzej? Andrzej 2?
Andrzej 2.
Andrzej 2? No także tak, pozdrawiam was serdecznie, kochani. No i tyle, pozdro. Zobaczcie, nie dość, że jest tak ładnie, rolniczo, to jeszcze ile krówek jest.
Zobaczcie, jaki piękny żuczek. Przepiękny. Zobaczcie, jak to tu jest. Dosłownie jesteśmy na Cisowej Górze i tu leży taki kotek i... O, fotka? OMG! Kochani, znajdujemy się właśnie na Cisowej Górze. Przepiękne widoki. Zobaczcie tylko. Przekieruj tak teraz w tą stronę. Ja nie widzę kupy. Tam leży kupa gnoju. Tam. Jak widać, przepiękne widoki.
Dzień dobry.
Emilia, co masz do powiedzenia może na ten tutaj?
Ja tutaj bym wypesała kozy.
Tutaj kotek był. O, Emilia? Chrząszcz? Chrząszcz był? Nawet chrząszcza można spotkać, słuchajcie. Kota można spotkać, wyspiański kot przesłodki, przepiękny. Na zdjęciu też się znalazł.
Pora na
Kochani, znajdujemy się właśnie na punkcie widokowym u pana Tadeusza. To jest mój bilet wstępu. Widać jezioro, jak ono się nazywa? Kornelia, jak się nazywa to jezioro? Nie wiem, ale jest tam jezioro jakieś. Ciągle te same widoki i ciągle to samo, ciągle to wszystko wygląda tak samo. Ładnie na początku było, teraz to już jest trochę takie, no już nie będę mówiła co. Ale no słuchajcie, jest pięknie, jest pięknie, naprawdę jest pięknie. Kornelia, jaka jest ocenka? Tutaj mi
Super, pięknie. Cześć, super, fajnie, podoba mi się, ekstra, fajnie.
Woo! Pozdrawiam. Kochani, jedziemy na trójstyk graniczny. Taka ekipa. Ekipa specjalna. Tak, o, jedziemy. I na trójstyk granicznym musimy wyłączyć roaming coś tam, coś tam, bo to jest niebezpieczne.
Rosjanie nas dopadną generalnie. Gdybyśmy przestały się odzywać, to wiecie dlaczego.
Tak, więc i wiecie, gdzie jesteśmy.
Serio.
Dokładnie. Chcecie zabrać na wesele?
No tak, ale jemu tłumaczę, że nie. Jakby, że jak nie ma napisane, to trochę głupio, nie?
A jaki kolega?
Tak. Swarzenckiej. No nie no.
A podoba ci się on?
Co?
Podoba ci się on?
Nie, ale ja no tak.
Podoba wam się tu?
Anty? O, dziękuję.
Ja ci nałożę.
O, witaj vlog. Dobra, dziękuję.
Podoba ci się tu na wycieczce?
Tak, podoba mi się, super.
To dobrze, to najważniejsze jest.
Serio.
A zmęczona jesteś?
Tak, ja chciałam właśnie iść teraz spać, a oni, że wychodzimy.
No, ja to samo.
Ja już byłam w takiej fazie.
No, ja to samo już też odpływałam.
Ja już czekam, jak wrócę, idę spać w kimono.
Ja też. A ty?
No jak przyjdziemy, to spania.
Jeszcze się najeść trzeba.
To mi się już nie chce, ja już mi się bardziej chce spać.
A zimne piwo? Moi drodzy, jesteśmy właśnie, to są akwedukty w Stańczykach. Muszę tak trzymać telefon, żeby mi nie spadł. Tutaj tak o to wygląda. Przeogromne to jest. Konstrukcje są przeogromne po prostu. I no jest to przeogromne. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Już nie mam na nic nie mam siły. O, tutaj natomiast jest ten, po którym ja przed chwilą szłam. I o, też jest taki, o, tam sobie ludzie chodzą. Tak o, no jest mega ogromne, to jest po prostu wow.
Tutaj jest Tobelus. Jest Tobelus. Zmęczony?
Nie.
Zmęczony?
Nie.
Kornelia zmęczona?
Jaka ty jesteś?
Emilia zmęczona?
Zmęczona.
Wszyscy zmęczeni. Dziewczyny zmęczone?
Nie wiem.
Nie, ani trochę.
Okej.
Dobra.
Trudno powiedzieć.
Jeszcze byś weszła na jakieś dwa punkty widokowe, nie?
Okej. Tak! Ale takie po schodach jeszcze wyżej nawet niż to.
Tak.
Okej. Tak. Kochani, znajdujemy się właśnie na wieży widokowej w Stańczykach. Za mną Tobelus duży, tam Tobelus mały. I słuchajcie, ale oczywiście, że tak.
Reelsy.
Oczywiście, że tak.
TikToki?
No pewnie, ale to pewnie.
No Ola zrobi.
TikToki zrobimy, będzie.
Ola zrobi. Ola się zobowiązuje.
Program.
Słuchajcie.
Debile.
Nagrywam? Kochani, jesteśmy właśnie w jakiejś w Wigierskim Parku Narodowym. Słuchajcie, tutaj naprawdę są takie warunki ciężkie, że tak powiem. Troszeczkę. Czy mam nieodpowiednie butki? Tak. Ale nie szkodzi, zobaczcie, jak jest ładnie.
Tam.
To jezioro, nazwa tego jeziora to jest Suchar 5.
Woda.
Wiecie o co chodzi? Taki żarcik, nie? Hello! Jest Kornelia z Kosmala. Pada deszcz, więc mam mokre włosy. Nie dość, że już są mokre, zaraz będą tłuste. Jeszcze ten odrost. Masakra. Ej, co to za roślinka?
Ale to jest ładne, zobacz.
Co to za roślinka? Co to za roślinka? Napiszcie w komentarzu, co to za roślinka. Tam jest jezioro i tam są różne takie coś tam. I są takie serio strome stoki. I chodziliśmy po nich normalnie. Dlatego, nie? Ja w tych swoich superstrakach normalnie, a tak na luziku, nie? W Wigierskim Parku Narodowym symbolem parku jest bóbr. Ale nie widzieliśmy bobra. I wątpię, że zobaczymy. Dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek widzieliście bobra. Zobaczcie, tutaj taka ścieżka ładnie zrobiona tutaj. No wszystko lasy po prostu. Wszystko. Wszystko po prostu tak. Kochani, teraz wchodzimy właśnie sobie tutaj taką niszową ścieżką. To jest taka wyjątkowa, tak troszeczkę dla nas. Zobaczcie, jest mega mięciutko pod nogami. Coś tam pierdoli, gościu.
Zajada się, zajada się.
Serem.
Serio topiony.
Smacznego.
Dziękuję.
Widać mnie?
Widać was obie. No teraz zasłaniasz.
Tak?
Teraz was widać.
Widać?
Teraz widać, no.
Hej, pozdrawiam fanów. Was też widać.
Pozdro.
Tak, pozdrawiam moich fanów. Kochani, znajdujemy się tutaj, jest jezioro Wigry. Zobaczcie, jakie duże, ogromne. Klara, pokaż, Klara, pokaż, Klara, pokaż. Nie, nie, tylko jezioro.
I tak, i mieliśmy jechać na spływ kajakowy, ale chyba pada, więc dzięki Bogu nie pojedziemy. I ta jest Klara i pojedziemy. No i jest jeziorko, i jest przepięknie, chodzimy, chodzimy, byliśmy jeszcze w klasztorze Kamedułów, byliśmy jeszcze gdzieś, byliśmy na pewno, ale już nie pamiętam, w Wigierskim Parku Narodowym, to zresztą już powiedziałam. No i teraz to Wigry, także tak. I nie wiadomo, co teraz będziemy robić, bo może zacząć padać i raczej na kajaki nie pojedziemy. Pozdro, Klara mi zrobiła takie piękne warkoczyki. Śliczne. Bye bye. Jestem pierwszy raz kajakiem, mam pełny pęcherz i się mega boję. Tak wygląda.
Okej.
Kochani, jesteśmy na kajakach. Takie są widoki. Zaraz nas nagram. Tutaj sobie trzymam moje <laughs> potworki. Zobaczcie, jak wyglądamy.
No ja wyglądam jak za krzaka, nie?
Dobra. Kochani, ta roślinka, ta taka ostra, o ta, to jest bagno, tak się nazywa. I słuchajcie, ona, jak się wącha, ona ma bardzo dziwny zapach. I ona pachnie jak takie, o, Milka się kolejny dzień, kolejny dzień z Emilką.
I taki spray taki do malowania.
Taki spray, taki do malowania, taka farba może też troszeczkę tak pachnie. Znajdujemy się, co to jest? Dolina Biebrzy? Można tak to określić?
Coś w tym stylu.
No można, myślę, że można tak to...
Przed parkiem.
Przed Parkiem Narodowym jesteśmy. Zobaczcie, jak ładnie tutaj. Tutaj w ogóle podłoże mega miękkie, słuchajcie. O, teraz mogę nagrać, bo wiesz co, Emilka, nagrywałam na przybliżeniu na 2.0, nie? Więc <laughs> no także tak, słuchajcie, jest po prostu tak, fajnie, fajnie.
Nie chcę tego widzieć.
Gdzie jesteśmy?
Cześć! Jesteśmy w Bieblańskim Parku Narodowym. Tu jest bagno.
Jest bagno, jest bagno.
Widzicie?
Amazing.
Bagno. Ale ono może wyschnąć. I wtedy
Będzie dupa.
będzie flop.
Będzie flop.
Boż.
Znajdujemy się właśnie w takim bagnie, tak patrząc, nie? Ale <laughs> kupiłam sobie taką koszuleczkę.
Jak oceniacie koszuleczkę?
Jaka jest ocenka? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej koszuleczce. Sigmastyczna, sądzę.
No to takim łosiem i idziesz sobie prosto, fajnie.
Ale łosia nie widzieli żeśmy, nie? Nie było łosia.
Nie było.
Są torfowiska, czy o co chodzi tutaj?
Chyba tak, ale bez wody.
To jest bez wody po prostu, bo jest susza, bo zmiany klimatyczne, słuchajcie.
Pamiętajcie, zmiany klimatyczne istnieją.
Zmiany klimatyczne istnieją.
To nie jest żaden fake.
To nie jest fake.
Osoby przyklejające się do asfaltu naprawdę mają rację.
Nikt nie manipuluje pogodą, tak chciałabym tylko powiedzieć.
Ale proszę.
Aha, ty podejdziesz? Kochani, znajdujemy się właśnie przy Pałacu Branickich w Białymstoku. Przepięknie, pogoda też nam dopisuje, prawda? Magda może coś...
Ewidentnie czuć burzę nadchodzącą.
Ale czuć jest w powietrzu, chmury już nadciągają, prawda?
Czuć duszno tu jak nie wiem.
Jest to przede wszystkim ogromny teren. Tam jest jeszcze fontanna, taki jakby park mały. Także naprawdę spójrzcie tylko tam. No widać po tych wszystkich, weź tam chyba pokaż, bo ja nie wiem, co mam gadać.
Czy to Ola, czy to Ola, czy mogę autograf prosić? Mogę prosić autograf?
OMG, ale nie ma problemu, proszę bardzo, proszę bardzo.
O, mamy kolejnego zadowolonego fana.
Proszę, proszę, ale nie ma, a zdjęcie panu chce.
Dziękuję, dziękuję. A mogę zdjęcie? Ja bardzo chętnie zdjęcie.
Ale proszę bardzo.
Dobrze to robię.
A może, a jak tobie się podoba?
Dziękuję. A mi się bardzo podoba Syzyf, bardzo fajny Syzyf. I Brama Podlaska również zacna.
Brama, tak, tak.
Tak.
A co masz jeszcze może jakieś historyczną ciekawostkę, bo ja w sumie to nie słuchałam.
Ciekawostkę historyczną.
Cokolwiek chcę powiedzieć.
Że tutaj były siedziby carskie i że tu szkołę mieli. I ten dach, to było wszystko na płasko. To było na płasko. Ruscy to zepsuli.
Przepięknie, pogoda też jak na razie fajna. Także tak, zostawiam was jak na razie. Cześć. Znajdujemy się właśnie przy meczecie tutaj, proszę bardzo. O, Emilka?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przy meczecie jesteśmy, ale
Ładnie w środku, ja lubię dywany.
ładnie. Ja również, mi się podoba. No bo chociaż społeczność tatarska w Polsce mała, to jest, prawda? Są to
Idziemy na obiad zjeść kuchnię tatarską.
Idziemy zjeść kuchnię tatarską. I tak, wiecie co, fajnie, fajnie. Fajnie właśnie jemy tutaj. <laughs> Dzisiaj ja muszę powiedzieć o koncepcie talerzyków. No i słuchajcie, jest tak dużo, że mamy stoły po 8 osób i stoimy i mamy dania, słuchajcie, że jest parę dań i mamy swoje talerzyki i sobie wybieramy, nie? I mówię, kurwa, koncept talerzyki dotarł na Podlasie i to jest takie Podlasie, koncept talerzyki dotarł na Podlasie i to tak serio, Podlasie, że jesteśmy z 5 km od Białorusi, ale jedzenie takie...
Dobra.
Nagrywasz? Moi drodzy, znajdujemy się właśnie w... Mówi się Supraśli? Mówi się Supraśli?
Tak, chyba.
Supraślu?
Wytniesz to.
Supraśl. W każdym razie jesteśmy w Supraślu i słuchajcie, za mną jest rzeka Supraśl. Dobrze mówię? Za mną jest rzeka Supraśl. Teraz czekamy, aż będziemy mogli wejść do muzeum.
Drukarnictwa.
Sztuki drukarskiej, tak tam jest napisane?
Mhm.
Sztuki papierniczej i papiernictwa. Papiernictwa i drukarstwa.
Sztuki, papiernictwa i drukarstwa.
Tam jest napisane w sumie sztuki drukarskie i papier... Dobra, Muzeum Sztuki Drukarskiej i Papiernictwa. I bo mamy na wpół do, a jest 14? 16?
Tak, 14.
14? Więc czekamy jeszcze 16 minut i tak siedzimy sobie przy takim, zobaczcie, jakim pięknym, malowniczym widoku. Jest po prostu pięknie, prawda? Dzisiaj taki chujowy, kurwa, dzień, nie wiem, <laughs> ja pierdolę.
Zapraszamy gościa.
Dzień dobry, nazywam się Jakub Adam.
Gdzie się
A skąd jesteś?
Z Lublina.
dzisiaj znajdujemy?
Znajdujemy się dzisiaj w Druskiennikach, małej litewskiej miejscowości.
Gdzie, co to?
Pijemy obecnie sobie, o. Obecnie pijemy sobie super zdrowe wody.
To jest... Są bardzo zdrowe. Mają bardzo dużo składników mineralnych, że tak powiem.
Tak, i te wody są bardzo dobre. Pijcie nasze wody. Bardzo dobre.
A wam smakuje? Już tu nagraj resztę. Chcecie być?
Jaka ocenka? To lepiej dla ciebie. Jaka ocenka, Domka?
Wolałabym nie pić.
O Jezu, ty masz taki po prostu smutek w oczach, taką pustkę.
Ten kubek, on idzie do więzienia.
Marta, chcesz się wypowiedzieć?
Nie, niedobre.
Proszę bardzo. Taki piękny.
Czesław?
Czy to Czesław? Odpowiedzcie sobie sami. Więc słuchajcie, znajdujemy się właśnie nad tym Niemnem. No, płynie sobie, nie? Płynie, ja się... No fajnie, że ta Orzeszkowa tak pisała, taki tytuł dała, bo fajna rzeka w sumie, nie? Przyjemna, ciekawa. To ona jest tak mocno zasolona, tak?
Nie wiem, nie. Chyba te wody ich nie.
50... A nie mówiła, że...
Ta rzeka też? Nie wiem, ja nie wiem.
W każdym razie jest chyba mega zasolony ten Niemen. Chuj go tabie.
No i chodź jeszcze tak, o, idź, idź. Taka mysterious.
Znajdujemy się właśnie w Trokach. Jest to miejscowość tutaj na Litwie, już jesteśmy na Litwie. Jest to miejscowość na Pojezierzu Wileńskim, tak wam powiem. Znajduje się jakieś 30 km od Wilna. Tutaj znajduje się bardzo duża ilość społeczności karaimskiej.
Mhm.
I oni tutaj mają takie ładne i malownicze, kolorowe... O kurwa, <laughs> domki. Mają malownicze, ładne, kolorowe domki i...
O, pokaż, bo teraz zamek znajduje się centralnie za tobą.
O, dosłownie zamek jest tutaj. I mają pełno domków, właśnie tutaj przechodziliśmy obok nich. To, co widzieliście. I właśnie, jak można zauważyć, te domki mają trzy okna często. Większość z nich ma w sumie po trzy okna, bo jedno okno jest właśnie dla Witolda, jedno okno jest dla Boga, a trzecie jest dla domowników. Także taka ciekawostka dla Was, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Szkoda tylko, że pogoda nie dopisała.
Mhm.
Tak. Moi drodzy, znajdujemy się właśnie w kościele Świętego Piotra i Pawła w Wilnie. O, jest po prostu przepiękny kościół. I zobaczcie, jak wygląda tutaj wszystko. Całe sufity, wszystko jest tak wyrzeźbione. No, normalnie. Normalnie jakby sam Jezusek to rzeźbił. Jest tak pięknie. Tam też stoi obraz też jakiś poświęcony. Nie wiem, o co chodzi, bo w sumie to nie słucham, bo jestem tak zachwycona. Jest naprawdę jeden z piękniejszych kościołów, jakie widziałam. Zobaczcie, od zewnątrz tak to wygląda. Jest to ogromna budowla po prostu. Tak, o. Tutaj tak dookoła jest. Co Wilno takie, to takie, wiecie. Takie nie w dupę, nie w oko. Hej kochani, właśnie znajdujemy się w Wilnie. Jesteśmy z Asti po pizzy. Była dobra pizza, była bardzo dobra pizza.
Była.
Obsługiwał nas, że tak powiem, taki tutaj lokalny Benson Boone. Moon be my scream. W tym momencie mamy chwilę czasu, żeby się przejść. Jeszcze kupiliśmy pamiątki. Ja w tym kupiłam, oczywiście poleciałam na coś takiego i kupiłam sobie takiego misiaczka. I właśnie znajdujemy się przed kościołem Świętego Mikołaja. To jest prawosławny kościół, tak? Dobrze mówię?
Tak.
No, tak jak mi powiedziałaś <laughs> zresztą, bo tobie ufam, a po mojej lewej jest ratusz tutaj, więc no. Takie naprawdę bardzo, ta uliczka, którą idziemy, jest naprawdę bardzo ładna. Jest taki, tak naprawdę myślę, bardzo no, ładnie, tak malowniczo, kolorowo. Przyjemnie, bardzo przyjemnie. Jeszcze wyszło słońce, ogólnie cały czas jak siedziałyśmy w restauracji, to mega, mega biało, a teraz wyszło nagle słońce i kurwa chodzimy w tej parówie. A mogłoby być na odwrót, żebym dobrze wyglądała przed Bensonem Boonem, bo on był naprawdę...
Serio.
Więc tak, jeszcze mamy chwilę czasu, więc idziemy się przejść, a was żegnam. Ale ja tak, bo ja nie mogę mówić, bo wiesz co, i tak mnie nie będzie słychać. Zobacz, jak to ładnie. A ja nie będę się, wiesz, ja nie będę się... Już nagrywasz? Kochani, znajdujemy się właśnie przy Ostrej Bramie. Ostra Brama w Wilnie. Tu obok jest też obraz, kaplica ostrobramska jest obok, też byliśmy, też się <laughs> pomodliłam. Zobaczcie tylko, jak ona wygląda. Także tak, zaczyna chyba powoli kropić, a my właśnie się idziemy do hotelu. To jest już koniec, to jest już koniec naszego dnia. Jutro tylko wyjazd i do domu. Mua.
Czyli dużością środowiska przyrodniczego.
Hello!
Będziemy dopiero jechać. No wyjechaliśmy o 8.
Wracamy. Chcesz być na moim vlogu? No to nie, nie to nie.
Przez 5, bo tam jest godzina.
Nie to nie. Ja nie muszę w ogóle nic nagrywać, nie? Słuchajcie, my wracamy już.
No to wiesz.
Jesteśmy w Polsce.
Już była jedna przerwa, teraz jest druga, bo teraz została kierowcy jest przerwa.
Jesteśmy... Nie mam pojęcia gdzie. Teraz przerwa pół godziny dla kierowcy.
No i teraz będziemy jechać, przerwa chyba dopiero będzie na zmianę kierowców.
Jesteśmy w Zabiele Zachód. Pokaż tutaj. Gdzie tu?
Później będzie w Warszawie przerwa.
Daj mi.
No i stamtąd wrócimy do Poznania i później będzie przerwa gdzieś tam w jakieś Dąbiu czy gdzieś tam.
Patrzcie. A, Zabiele Zachód MOP. No tak. No tak, no tak, faktycznie. A, nie nagrywa się, tak?
No tak strzelam 17, no bez przesady.
<laughs> Kurwa. Nie wiem, czy ja tam to nagrałam. Zabiele Zachód. Nie? A, no.
Tak, też na Mickiewiczu, no.
Zabiele Zachód. Siema, w każdym razie. No, słuchajcie, siedzimy, jemy, pijemy, palimy.
No i zadzwonić, jak będziemy, nie wiem, z pół godziny czy godzinę przed Poznaniem.
No takie tego, takie coś.
Takie o, takie, ale tu jest emo. <laughs>
No.
Kwadratowy.
Pokaż furę.
Hej kochani, właśnie jesteśmy, ja moim Mercedesem, mój dyliżans podwiózł nas do McDonalda i właśnie się najadłam.
Mhm.
I dajcie znać w komentarzu, czy ja wyglądam troszeczkę emo. Czy jest troszeczkę emo dzisiaj, czy nie jest?
Poczekajcie, odejdę.
Jest emo, czy nie? Tak o, jest emo.
Aha.
Kochani, to już jest koniec. Dziękuję wam bardzo za ten tydzień spędzony ze mną. Nie zapomnijcie zostawić lajka i komentarza i dajcie mi suba z dzwoneczkiem.